Okay, I'll tell you once more. The boss has a close friend high up in the Russian government. He's currently the head of Spetsnaz. He's agreed to purchase this new nuclear weapons system. The Hind was just a down payment.
So you're in this for money?
I don't need money. I want Russia to be reborn, to lead a brave new world order.
Yeah, it's the DARPA chief.
You don't hurry up and get me out of here, I'll be laying next to him.
Those bastards.
Czy koleś tam dostał z tej bomby w ryj? Dobra, idę stąd. Oh, nieźle. Okej. O Jezu, naprawdę! Nie, czy w ogóle nie rzucę, nie chcę mi się z tym bawić. Się pieprzył. Aj, mina, zapomniałem. Zapomniałem o tych minach jeszcze. No, cały czas się pojawia. Po prostu.
Tu, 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 tu. A, bo nie mogę używać, no. Bez sensu, oni se mogą używać, to znaczy nie mogę. Winda, pojaw się! Tylko nie jestem pewien, czy to tutaj się opłaca iść. A, tak, bo tam jest przecież ta, no. Wiem, gdzie trzeba iść. Tylko tam, gdzie chcieliśmy iść. Zaraz będziemy mnie prosić o drugą płytę, tak naprawdę. Już połowę mamy gry za sobą, można powiedzieć. Już jest to połowa. Teraz nie będą nas ruszać już. Hej! What's up? A jak jest w mordę i tym psom strzelicie, to będą was gonić, a tak to jak macie chustkę, to nic. Dobra, bujajcie się. Racja. Dokładnie. A, krew jeszcze.
I can still help. I want to help you.
Quiet down. Save your strength.
I was a fool. I wanted to be a soldier. But war is ugly, There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me.
Snake, about Meryl.
Colonel, I'm sorry.
Listen to me.
I wasn't able to protect her.
Snake, she's a soldier. She knows that prisoners are a part of war. She joined up of her own free will. I'm sure she was prepared for this.
No. You're wrong. Meryl thought she had to become a soldier. Thought it was the only way. She said she thought it would bring her closer to her dead father.
She said that?
She wasn't ready for real combat. I shouldn't have pushed her so hard. It's all my fault.
That's not like you, Snake.
Master, what is it?
Sorry for eavesdropping, but I just couldn't listen anymore.
Master.
Snake, you can have regrets if you want to. It's only natural. But you can't keep attacking yourself for things that happened in the past. That road leads to madness. Believe me.
He's right. Don't kick yourself. It doesn't suit a legend like you. I'm sure Meryl's just fine.
Mei Ling.
Snake, forget about Meryl. Stop Liquid. That's what Meryl would want too.
You're right. Meryl would say the same thing.
Snake.
What?
Meryl. She's pretty special to you, huh?
Yes, she's special. There aren't many women like her around.
That's not what I meant.
She's the Colonel's niece and a combat buddy.
Is that all? Come on.
This is like a police interrogation.
No, I just...
I guess it's in the genes.
The genes? What are you talking about, Colonel?
<laughs> No, I just remembered about Naomi's grandfather. I think Naomi said he rose as high as assistant secretary in the FBI during Edgar Hoover's time.
Is that right?
Yes. Yes, he was Japanese, and he became a special undercover investigator to nab the mafia.
When was that?
Oh, sometime in the 50s, I guess.
Where?
New York, I think.
Naomi, I thought you didn't have any family.
Well, I researched it after I became an adult. My grandfather was already dead by the time I learned about him. I never even had the chance to meet him.
Oh.
Snake, good luck.
Watch your back, Snake.
Okej. Pogadali, można iść do roboty.
No właśnie, to szukam. Naprawdę? Kamera. W takim miejscu. Czemu mi się karton włączył w ogóle? No nie wierzę, za tę kamerę mi tu dali, panowie. No ja pierdyle. Wyjść się nie dało stamtąd. Nieważne. Tak, będzie mi potrzebne coś. Zobaczycie, ja sobie zapiszę. A to jeszcze chyba nie tu. Jakaś kamera, nie. No właśnie teraz. Kurwa, nie ten w ogóle. No czemu ja to rzucam? Prawdę musiał mnie pierdolnąć. Sorry za wrażenie, ale... What the fuck on robi?
Ło! O matko. Dobra, save. Ej, ej, ej. Co teraz mamy? Oho, nie, tylko nie to. O matko. No jak myślicie, że tak łatwo będzie, to się mylicie. No i właśnie, to już syf leci.
Damn!
Snake! I'm afraid I can't let you get past here.
Liquid!
You're not going any farther. Die!
Trzeba mieć linę teraz. Musimy po linie zejść na dół. Czego co pamiętam.
It's a long way down. If only I had a rope.
No właśnie.
There must be one around here somewhere.
Dobrze pamiętałem.
What are you going to do? Take on a hive with your bare hands? Now you're mine!
If I stay here, I'm finished.
Czyli ja nie wiem, gdzie jest lina.
Mhm. Nie no, walczyć nie będę z nim. Zobaczę na dół, ale gdzieś na dole musi być jakaś lina. Tylko czy kolesi nie będą mnie gonić znowu. To jest racja. Tam była na dół zejście. Może by tam było. Jeszcze pamiętam, gdzie ta lina jest. Wiem, gdzie to trzeba zdobyć, ale nie wiem, gdzie to jest. Cholera. Wszystko. Zejdziemy zobaczyć tam, gdzie tam była te drzwi. To jest to drugie piętro. Jest to pierwsze. 20. Na którym to piętrze było? 19. 18. 17. Na którym do cholera piętrze jest? 16? Nie ma. No nie no, całą na dół muszę zejść drogę, naprawdę nie ma tu drzwi już. O, jest. O.
It's no good, Snake. It looks like that door is frozen shut. The only way to open it is to blow it open from the outside. And since the walkway on the roof is destroyed, to get to Tower B, you'll have to take the walkway on the other side of that door. If you had a rope, maybe you could lower yourself from the roof of Tower A to the other side.
Zamarznięte są te drzwi, żeby wydostać, żeby przedostać się, żeby je otworzyć, musimy iść na zewnątrz i je stamtąd otworzyć. No i z tego, że jeśli byśmy mieli linę, to byśmy mogli to zrobić. Musimy tą linę znaleźć. No za łatwo by było, jakbym sobie mógł tak otworzyć, bo tam już jest przejście tam dalej i tam będzie trzeba płytę zmienić. Ojej. Tu kamery nie ma żadnej, bo ja nic nie widzę. Taki jest mały ten, że... O rację, co mi tam po rację? Linę chcę.
Jeszcze z nim trzeba będzie walczyć. Jest, ten helikopter też jest chory psychicznie. O, jest linia, dobra. Musiałem no mogłem od razu wziąć, kurny. No byłem, a dobra, no dobra, jeszcze raz idziemy na górę. No już 25 pięter, czy tam 30 na górę. Już jedno mamy jak coś. Jest na drugim. Byle na 2 30. Czemu tu windy nie ma? Jak to w ogóle z góry wygląda, widać? Nie. Nie da się obrócić. Cały odcinek będzie poświęcony na biegnięciu po schodach, zajebiście. W ogóle mnie zastanawiało zawsze, że ten liquid tam se lata, lata, nic z tego nie robi. Paliwo traci tam, ale leci tam cały czas stoi. W powietrzu. Czy ja mam w ogóle tego? Niby jakiego? Aha, bo tam przejdziemy, dobra. Tam będzie po drugiej stronie. Bo musimy mieć Stringera, czy jak to się tam wymawia. Żeby go zniszczyć naprawdę, bo on na samo ma auto namierzanie. A Nikitą nie zrobimy, bo Nikita to jest taki mały pocisk, nic nie zrobisz. Tym jakbyś chciał. A tą Stringerem już zrobimy. No ile tych pięter łaskawie będzie jeszcze? Już mnie ręka boli. No dobra, jest w końcu, ja pierdolę. Nasrali tych pięter. Oh, dobra. Trzeba się zapisać tutaj jeszcze. Dobra.